Witam serdecznie, zaczynamy czwarty odcinek, czwartą misję z kampanii. Robi się coraz trudniej, ale na razie jeszcze gra jest umiarkowanie łatwa. Misja czwarta, najazd. Po odparciu niespodziewanego ataku koszmarów Edwin oddaje Aurelię pod opiekę Mereka i rusza przez ziemię niczyje, by odnaleźć źródło tego diabelstwa. Bohaterowie muszą przeżyć. Dobra, rozpoczynamy. O cholera, co to za diabelstwo?
It is done for the Veil.
Back off, you order dogs! On the Queen's word.
Calm yourself, boy. We're here to put an end to the Veil.
Do as you will, then. We're done for.
We move with haste, for night draws near.
Dobra, mamy trzech, czterech bohaterów.
It's worse than I imagined. Let's try to find some able bodies to help us.
To jest też fajne, że... Ale widzę, że to nie działa w tym momencie.
I am here.
Odzyskujemy trochę zdrowia.
Watch this.
Graficznie gra naprawdę wygląda kapitalnie. Mega mi się podoba. Gamingowo też również jest spoko.
Swiftly.
Nie wiem, czy się nie spóźniłem z pomocą i przez to straciliśmy jednego.
Give us a hand against these horrors, Knight, and then we can talk.
Szuka źródła koszmarów.
I'm on it.
Tu jest jakaś baza, widzicie? Przydałoby się przyspieszyć. To może uda mi się kogoś uratować więcej.
Make way! Strike with purpose! Purge them! I serve.
If you're headed to the east, the road takes you through a rebellion checkpoint. You will be safe with us. If you're looking to gather Order reinforcements along the west, we cannot join you. Alderaan bastards have trapped some of our men down that road.
Ready to face the dark.
Rozdroże. Czas goni, musisz wybrać ścieżkę, którą pragniesz podążać. Droga przez warownię zakonu na zachód, idź przez obozowisko wydobywcze rebelii na wschód.
We'll head east with you.
Myślałem, że będą do nas dołączać.
We stand in defiance.
Czy oni do nas nie dołączyli?
The light burns strong.
Dobra. Mamy tutaj łowców, którzy mają 90 punktów życia, to niewiele. Tylko to łowca jest obrażenia w czasie, czas wykonania ataku dystansowego, zasięg ataku 5.
I'm ready.
To ma 3 tylko.
When you're ready.
Chociaż to jest... A to słabiej.
Got something for me?
Tylko to mamy 11,5, obrażenie to mamy 16. Dobra, nie traćmy czasu.
Forward.
Generalnie co tu dużo gadać. Gra się całkiem przyjemnie w to.
Embers guide me. Wicked creatures! From the ashes. As you wish.
O, <clears throat> mamy nowych. Tak, dołączyli do nas.
Let us in! Ranald, please!
It's your own fault being out there after nightfall. I'm not opening my gates to no fools seeking death.
The dark encroaches.
Tracking.
No i mamy status przerażenie. Koszmary specjalne i pomroka potrafią przerazić jednostki.
We come <clears throat> offering safe passage from this place. For you and your loved ones.
Ok, poruszamy się dwa razy wolniej i nie generujemy zdrowia.
We're not leaving. This is my father's land for Siren rule. I was born here, and I'll die here defending it.
Oh shit.
By my hand, like moth to flame.
Hey, don't touch the spear.
A ja straciłem...
Thanks for that night. I still can't let you in, but... Wait. What's that?
Kurde, pieczone. Wow.
We stand in defiance.
Oni tutaj zostali?
Did you find me? Or did I find you?
Aha, no to kurde, widzicie. Zastanawiam się, dlaczego ich nie ma.
Senses sharp.
Myślałem, że zginęli, ale jednak tutaj ktoś przeżył.
We shall not waver.
Odkryjmy tutaj trochę mapy, może coś znajdziemy. Jakieś złoża.
Aye.
Dobra, kontrol 1.
I go.
Powiernik światła.
I stand prepared.
Armia się powiększa.
A flicker in the dark. Back to the abyss!
No czekajcie, bo to jest jednostka, która... O, shit.
Yes?
Wybucha właśnie.
Speak. Taste my steel. Die!
Ciekawe, jakie obrażenia otrzymujemy. Ale wolę nie sprawdzać tego na razie.
With haste.
Lepiej się wycofać. <clears throat>
Delighted to.
Oj, oj, oj. No ten tarczownik jest mocny.
Aurelia, what are you doing here? What happened at the outpost?
<laughs> You're welcome, by the way. And the outpost is fine. Those prisoners were rebel deserters who fled terrible conditions. I knew I had to catch up to you, Edwin. And see? I told you I could help. I don't know why you doubt me.
This isn't helpful, Aurelia. It's reckless. It disturbs me that you don't know the distinction. You directly disobeyed me.
Merrick has it handled. He's healed up, mostly. And what's better than stopping the source of the nightmares? You worry over nothing.
Be that as it may, you're still my squire in the eyes of the Order. You will obey my commands. Let's stay together from here. There are ill energies in the air.
I am here.
Why are you Order dogs here? Oh, there's no time for this. Help us fend off these nightmares.
Dobra, idziemy im pomóc. Ognista tarcza.
We need more time!
For the Order.
Słuchajcie, tutaj, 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 tutaj.
Hunters, form up and follow this Order Knight!
I step towards the abyss.
Wow, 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 wow. Robi się ciekawie.
Fire shall
Na razie jest wszystko w miarę pod kontrolą, ale jak będzie ich więcej.
Where are we heading?
No i chyba troszkę armii straciłem.
Eager and willing.
Odpieraj ataki koszmarów, póki rebelianci nie zakończą budowę swojej wieży ogniowej. Szukaj źródła koszmarów.
<laughs> I could kill 10 of them.
O, pułapki tu możemy zostawić. O, proszę.
The light burns strong.
O, kuźwa, jego mać. Te jednostki są
I will be your end.
mega. Aurelia zaraz zginie nam. O kurde.
What's next?
Czekajcie, ja się muszę wycofać, bo nie mam armii już. O, w mordę, wszystkich straciłem prawie. Aj, to było głupie.
Yeah?
Dobra, te jednostki sobie tutaj stoją. Niech strzelają na dystansie.
Point me to my prey.
No czekajcie, bo oni atakują nas na razie z dwóch stron.
From the ashes.
Wieża ogniowa.
Proceed with purpose.
For all of Eredar.
<clears throat> Jeszcze musimy 3 minuty się bronić, jak widzicie.
Stand in the light.
Co potem nie wiem.
Oh, are you scared? Run, villain! Meet your end. Fall to the Order.
Ta druga frakcja jest fajna. Ona ma bohatera, który <clears throat> jest łucznikiem, który atakuje w dystansie, a to jest w tej grze bardzo przydatne.
I stand prepared.
O kurde, musimy się znowu
Fear not the shadowed path.
przenieść.
Nawet sobie jakoś tutaj radzą, chłopy.
Light the way.
Pierce the dark.
Wiecie, tutaj te jednostki, kurczę, naprawdę zadają konkretne obrażenia.
Die! As you wish. My life to
Wicked
Shit.
Let's go.
A swoim nie zadają obrażeń.
Ready to face the dark.
A, shit, wszystkich straciłem.
For the light.
Wszystkich straciłem, niestety.
Well, this is gonna be fun.
Są kilka łuczników, ale to przez te... O cholera!
I'm ready for anything.
O cholera! Ale narobiłem.
The Order's justice.
Szlak.
Point me towards the fun.
Aj, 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 aj. To jest jakaś katastrofa.
Oh, the hunt begins.
Ja pierdziu, co tu się kuźwa dzieje?
Forward.
Stać. Jak jest stop, zatrzymanie.
Where are we heading?
I am here.
Przesrane. Jeszcze 48 sekund muszę przetrwać.
The nightmares are breaching the eastern walls!
Wow.
You need a hunter.
A tu jest ta wieża. Nie mówcie, że przegrałem. Ja pierdziu.
I go. Purge them.
Run, villain!
I serve. Embers guide me.
2 sekundy.
For the light.
Kurde, to było bez szans.
Let those bastards have it!
Our defenses are under attack.
Dobra. Ło, jaka wieża.
Gods, thought we might not make it this time.
Thanks to you, milady, we may live to see another sunrise.
Milady! <laughs> I am not some powdered aristocrat, nor am I a knight, yet.
You carried yourself well, Aurelia. You, rebel, where's your nearest outpost?
I cannot betray that information, sir. The Queen and nothing would have me drawn and quartered.
We mean only to offer safe passage. If we survive, that is. Join us, and we shall put an end to the dark.
To jeszcze chyba nie koniec.
For all of Eredar.
Szukaj źródła koszmarów.
Point me to my prey.
Powiem wam szczerze, to teraz to nie wiem, co mam zrobić.
Where to?
Szukaj źródła koszmarów. Mapa jest ogromna, mamy po niej chodzić, szukać kogoś.
I'm ready for anything.
Ale w sumie na odmianę nie musimy budować bazy, więc tutaj nikogo nie ma. No więc będziemy się tukli. O, tutaj jeszcze mamy jakąś armię.
Good choice.
Okej, całkiem nieźle. I tutaj jeszcze coś zostało.
What do we kill first?
Ready when you are.
Tutaj też nie ma nic, to znaczy przejścia nie ma. Tutaj coś było, kurczę, widzicie. O, shit.
What do you need?
Proceed with purpose. Like moth to flame.
Meet your end.
Zatrzymaj.
Fear nothing. I've never seen something like this. It's all been destroyed. So many lives. I guess this is what you were warning me about. The danger.
Yes. The Veil is a timeless threat.
Edwin, about me making you worry, I'm sorry.
Edwin!
Yeah?
Kurde, no to ci sobie gadają, a tutaj mnie tłuką od spodu.
The light burns strong.
Co za pech.
When you're ready.
Czego oni się w ogóle rozdzielili?
We stand in defiance.
No ten atak jest niezły, naprawdę. Szkoda, że tak długo się ładuje.
On target.
Let's go!
Ale misja chyba, w której nie będziemy się budować. W sumie to nawet fajnie.
Fall to the Order!
Takie misje też są spoczko.
What were they doing out here? Oh, are you scared?
As rulers of Eredar, the Aldrin have their duty, just as we in the Order do.
Stand in the light!
We shall not waver.
Ale jak tak oddalimy, to niewiele widać, nie?
There are so many nightmares.
We're nearing an exposed fissure. They're going to get worse.
Good as dead.
Where are we heading? The Order's justice!
I step towards the abyss.
Pytanie, czy tą szczelinę możemy zniszczyć.
Again!
Moving out.
What was here before?
The dark, Alosan temples, but more recently, an Order stronghold. And as one.
Try to keep up.
Edwin, I'm exhausted. How much longer can we keep this up?
We can't stop now. We're all that stands between this horde and the Norfolk to the south.
I didn't think about it like that.
Ła, a to ci niespodzianka.
Point me towards the fun. What's next?
Meet your end.
Scouting ahead.
Oh shit.
For all of Eredar.
Did you find me? Or did I find you?
No te jednostki mroku nie są jakoś szczególnie wytrzymałe. Ale trzeba uważać na tych samobójców.
Oh, are you scared?
Tu mam jakiegoś rozbójnika.
The light burns strong.
Okej, nieźle.
Burn, wretch!
Stój!
I'm ready for anything.
<clears throat> Pytanie, co to jest za kryształ?
No way. This is what they look like in real life. <laughs> Incredible.
Now the nightmares have begun to return, and we must do everything in our power to stem the tide.
What happened here?
As Knights of the Order, our duty includes protecting the crystals. With our numbers so thinly stretched, though.
You mean this is the Order's fault?
From a certain perspective, I suppose it is. I'm not sure we can do anything about the crystal now. We'll need to head back.
Back to old man Hector?
Bishop Hector. And yes, only Order bishops have the power to mend damaged crystals.
Edwin, what's swirling around inside these dark crystals?
Dark essence. A volatile byproduct of the crystals. Be wary of it.
Wary? Oh, come on, don't treat me like an infant, Edwin. Huh. There's something attached here. Some kind of device. Let me just...
Aurelia.
Może lepiej niech tego nie dotyka. O shit. Gdzie moja armia cała jest? Tutaj.
Oh, the hunt begins. When you're ready.
Aurelia, are you okay?
No, pytanie, czy ja to mogę naprawić.
What do you need? Senses sharp.
We stand as one.
O shit.
What now?
How can I serve?
Pomocnicy idą. Kurczę, czego tego nie mogę naprawić?
Ready to face the dark.
Szkoda, nie da się tego naprawić.
How can I serve?
Kusznicy, proszę. Zasięg mają 6.
From the ashes. Protect her from the nightmares!
Shit.
We shall not waver. Forward.
Co się dzieje?
Snap out of it, girl!
Gdzie ona poleciała? <clears throat>
I'm ready.
Aurelia!
Coś jej się podziało.
In service of the light.
O kurde, katapultę mamy, znaczy mamy.
Steady yourselves.
Chroń Aurelię. Aha! To czekacie.
What do you want?
What is that?
Ready when you are.
Make way.
Ajajajajaj. Zabij wszystkie elitarne koszmary w trybie przeżycia. Zabij 2000 koszmarów. 3 osiągnięcia wpadły w ciągu jednej sekundy.
Don't hurt her! She's not herself! Help me with Aurelia. We must get her to Hector immediately.
Jedz. To nie wróży nic dobrego. Raz, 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 raz.
Quarry's done for! Run for your lives!
Masakra. Ukończ czwartą misję kampanii. Krótka misja i można powiedzieć, że w miarę prosta. Mamy wszystkie cele misji ukończone. Sprawdź co u tutejszych rebeliantów. Dobra. Ludziska, w tym odcinku to wszystko. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, do usłyszenia. Zostawcie łapeczkę w górę i suba. Pa, pa.